Piano czy forte? Zaprasza Mateusz Borkowski.
Dobry wieczór, Piano czy Forte, Mateusz Borkowski, witam Państwa serdecznie, a dziś moim i Państwa gościem jest profesor Marek Szlezer, szef Katedry Fortepianu Akademii Muzycznej imienia Krzysztofa Pendereckiego w Krakowie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
A spotykamy się, bo nie dalej jak tydzień temu New York Times napisał o niesamowitym odkryciu. Znaleziono rękopis nieznanej kompozycji Fryderyka Chopina.
Jest to niewątpliwie jedna z najważniejszych informacji ostatnich dni i faktycznie jest to, można powiedzieć, wiadomość sensacyjna, bo jeśli chodzi o Chopina, w większości przypadków mamy bardzo dużo informacji dotyczących losów jego autografów, rękopisów i właściwie od wielu dziesiątek lat mamy tę sprawę na tyle prześledzoną też od strony muzykologicznej, że odkrycie autografu, który wcześniej nie był prześledzony, a tak mamy w przypadku odkrycia w Morgan Library w Nowym Jorku, jest nie lada sensacją.
To bardzo ciekawa sprawa, bo pomiędzy kartką podpisaną przez Picassa, fotografią francuskiej aktorki i listami Brahmsa i Czajkowskiego znaleziono walc Chopina.
Trzeba podkreślić jedną rzecz, że akurat to odkrycie faktycznie pochodzi z bardzo wiarygodnego źródła, bo Morgan Library jest jedną z bibliotek na świecie, które posiadają najbardziej znaczące i najbogatsze zbiory muzyczne, to jest raz, i mają specjalistów, którzy zajmują się tymi zbiorami. Druga sprawa, że jest tam bardzo dużo depozytów i właśnie to odkrycie miało miejsce w jednym z takich depozytów, które pochodziło z prywatnej kolekcji. W ogóle trzeba nadmienić, że bardzo dużo odkryć w ogóle w bibliotekach właśnie ma miejsce dzięki depozytom, bo często te depozyty są umieszczane, są katalogowane przez pracowników, którzy mają lub nie mają pewnego określonego profilu wykształcenia. Często zdarza się, że w tego typu depozytach właśnie mamy sensacyjne odkrycia dzięki temu. Zatem to nie jest akurat może duże zaskoczenie, że odkrycie miało miejsce właśnie w takim zbiorze. Natomiast to, co jest zaskakujące, to z pewnością fakt, że mamy przypuszczenie graniczące chyba niemal z pewnością, że jest to faktycznie autograf Chopina, bo autografów Chopina w ogóle nie mamy zbyt wiele, jeśli chodzi o tak zwany rynek wolny, można powiedzieć, w tym zakresie. Większość jest w bibliotekach, to jest teraz, a nie w rękach prywatnych. Druga sprawa to Chopin akurat jeszcze za życia dość pilnie uważał na to, żeby jego autografy, żeby jego dzieła nie wypływały w sposób niekontrolowany. Stąd też wzięła się ta jego wola, która zresztą nie została uszanowana, aby rękopisy i kompozycje, które nie zostały wydane, spalić po jego śmierci. Co prawda dzięki temu nie mielibyśmy wielu fantastycznych dzieł, jak na przykład Fantazję Impromptu, które Chopin przeznaczył do spalenia. Natomiast trzeba przyznać, że właśnie ta wola kontroli była też czynnikiem, który powodował, że de facto nie mamy, jak w przypadku na przykład Mendelssohna, takiej sytuacji, że możemy liczyć na jakieś spektakularne odkrycia w tej dziedzinie.
Tutaj kurator Robinson McClellan, który dokonał tego odkrycia, podszedł do tego bardzo poważnie i tak jak powiedziałeś, jest to bardzo poważna instytucja. Zbadano papier, zbadano atrament, również poproszono o opinię profesora z Uniwersytetu w Pensylwanii.
Tak, tutaj faktycznie do tego typu znaleziska zazwyczaj podchodzi się z dużą dozą powagi. Bo wiadomo, że po pierwsze jest to kompozytor znaczący, po drugie znalezienie, tak jak już wspomniałem wcześniej, autografu, który nie był wcześniej prześledzony, wiadomo, że wzbudzi sensację, więc tutaj faktycznie wydaje się, że biblioteka podeszła do tego w bardzo, bardzo poważny sposób. Też Jeffrey Kalberg, o którym mówiłeś przed chwilą, jest wybitnym znawcą w zakresie właśnie autografów dzieł Chopina, także starano się to sprawdzić najbardziej wiarygodnym, jakby najbardziej wiarygodnego źródła, można powiedzieć, naukowego. Trzeba jednak powiedzieć, że w dalszym ciągu potrzeba jest, żeby wykonać dalsze badania nad tym autografem. Dlaczego tak mówię? Bo o ile możemy faktycznie, wydaje się na tym etapie stwierdzić, że mamy przeważające prawdopodobieństwo, że to jest faktycznie autograf chopinowski, to trzeba jeszcze trochę głębiej wejść w ten tekst, jeśli chodzi przede wszystkim o analizę zapisu. I tutaj jest to sprawa dość problematyczna, jeśli chodzi o muzykę, bo o ile w przypadku rękopisów w zakresie prozy czy poezji możemy powiedzieć w łatwiejszy sposób, czy jakieś pismo pochodzi od autora, czy nie, to w przypadku akurat autografów muzycznych jest to sprawa dość złożona, bo pismo autora zmienia się z czasem. Dodatkowo bardzo wiele czynników w tym piśmie zależy od używanego pióra, od używanego rodzaju atramentu, także to wpływa bardzo mocno na pismo. Dodatkowo jeszcze w przypadku Chopina komplikuje nam to fakt, że jego pismo i jego kopistów było do siebie dość zbliżone. Zresztą mieliśmy wiele takich przypadków, kiedy za autografy chopinowskie uchodziły właśnie kopie, które były robione przez jego kopistów czy jego współpracowników. Także tutaj to wymaga na pewno dalszych, bardziej szczegółowych badań.
Ale na ten moment możemy potwierdzić, że w 100% jest to utwór Chopina.
Tak, na ten moment możemy tak, wydaje się, stwierdzić. Tutaj na pewno to, co przemawia za tym, że jest to utwór Chopina, to po pierwsze, faktycznie charakter owego pisma jest bardzo, bardzo zbliżony do autografów Chopina z okresu, na który jest datowane to znalezisko, czyli mówimy o latach 1830-1835, czyli początek właściwie pobytu Chopina w Paryżu. Druga rzecz, że sam rodzaj kompozycji, bo jest to kompozycja niewątpliwie wpisana do jakiegoś albumu czy jakiegoś sztambucha, wpisuje się w charakter epoki i też w charakter kompozycji, które Chopin wpisywał, bo najczęściej faktycznie jako tego typu kompozycję używał formy walca. I to są rzeczy, które jakby za tym przemawiają. Oprócz tego język muzyczny samej kompozycji, mamy tam elementy stylu chopinowskiego z tego okresu, mamy pewne elementy stylu Brillant, właśnie okresu paryskiego, jeśli chodzi o figurację, mamy pewne typowe zwroty harmoniczne, także mamy dużo elementów chopinowskich. To, co bym postawił jako pewnego rodzaju argumenty, które mogą poddawać w wątpliwość tego typu tok myślenia, niekoniecznie są to argumenty przeciwne, od razu powiem, ale pierwszy argument jest właściwie natury takiej, można powiedzieć, dedukcyjnej, bo skoro mamy nagle autograf czystopis, który nie był wcześniej znany, to jeśli chodzi o sposób pracy Chopina, musimy na pewno gdzieś mieć jakieś ślady, albo mieliśmy historycznie jakieś rękopisy szkicowe, bo Chopin miał taką tendencję w pracy, że zawsze szkicował utwory, czyli trochę odwrotnie od Mozarta czy innych kompozytorów. On zawsze pracował na szkicach. I tutaj jest to dość zaskakujące, że mamy utwór, który posiada dynamikę, posiada palcowanie, jest właściwie jakimś elementem całości albo zamkniętą całością. No i nie mamy żadnych innych źródeł albo nie mieliśmy żadnych innych śladów chociażby, że taka kompozycja mogła powstawać. Oczywiście nie znaczy to, że bo te źródła mogły zostać zniszczone, albo mogły nie istnieć, albo mogła być jakaś inna przyczyna, natomiast to jest dość nietypowe. Drugą rzeczą jest sam charakter oznaczeń. Mianowicie Chopin używa w tym autografie oznaczenia trzy forte w bardzo specyficznym kontekście i de facto ten kontekst do tego oznaczenia mamy tylko w dwóch utworach w całej twórczości Chopina. Samo oznaczenie pojawia się w kilkunastu utworach, ale ono zawsze jest związane z pewnego rodzaju ciągłą gradacją wyrazową. Pojawia się w balladach, pojawia się w polonezach, pojawia się w takich momentach kulminacyjnych jako pewnego rodzaju proces rosnącej kulminacji. Natomiast jako zwieńczenie gwałtownego crescenda idącego od piana na przestrzeni kilku taktów, To właściwie mamy dwa takie przypadki. Jeden jest w polonezie es-moll, op. 26 numer 2 w temacie, a drugi przypadek mamy w nokturnie cis-moll, op. 27 numer 1. I co jest ciekawe, że właściwie te kompozycje pochodzą z okolicy roku 1836, czyli właściwie moglibyśmy powiedzieć, że jest to jakiś argument, który nawet mógłby przemawiać za tym właśnie, że jest to pisane w tym okresie, na który datuje to biblioteka, więc nie jest to, tak jak mówię, argument przeciwny, natomiast sama częstotliwość, w której to oznaczenie w kontekście danym występuje, jest ekstremalnie rzadka. W związku z tym to zastanawia, bo też wykonania, które możemy usłyszeć na YouTubie między innymi, powoduje to, że mamy takie początkowo dziwne wrażenie takiego gwałtownego wybuchu, który to gwałtowny wybuch w takiej małej formie miniaturowej nie wydaje się nam być typowy dla Chopina.
No właśnie, możemy już posłuchać tego utworu. Dla New York Timesa nagrał tego walca Lang Lang.
Tak, nagrał go Lang Lang jako pewnego rodzaju taki, można powiedzieć, ekskluzywny też rodzaj wyłączności w ogóle na nagranie tego utworu, bo Lang Lang, jak możemy przypuszczać, wiedział pierwszy o tym odkryciu. Od razu je nagrał i teraz wydał dla Deutsche Grammophonu, z tego co widzieliśmy. Oczywiście jest to dość normalna praktyka, no bo to jest jednak epokowe, można by rzec, odkrycie w jakimś sensie, jeśli zakładamy jego prawdziwość, zatem nic dziwnego, że była to na tyle istotna informacja, że była trzymana w pewnym sekrecie, to raz, a dwa, że wszyscy pewnie chcieliby być tymi pierwszymi, którzy nagrają nieznany walc Chopina. Natomiast no, widzimy już, że internet jest pełen nagrań, różnego rodzaju interpretacji i zresztą może dobrze, bo wykonanie Lang Langa jest dosyć specyficzne, ponieważ on jest dość specyficznym wykonawcą od strony estetyki, którą prezentuje. Zatem ta estetyka jest na tyle mocna, że w pewnym sensie naznaczyła też tę kompozycję w wykonaniu Lang Langa, więc mając inne do dyspozycji, możemy docenić inne walory tego utworu. To jest raz. Dwa, że to, co mnie bardzo zaczęło, nie chcę powiedzieć bawić, ale w pewnym sensie zgadza się też z tym, z czym sam Chopin za życia walczył. Zauważyłem, że od razu się zaczęły pojawiać jakieś tytuły programowe, na przykład już widziałem film, gdzie ktoś określił, że ten walc ma podtytuł programowy Dance of Death. Co się zgadza z tym, prawda, jak Chopinowi za życia narzucano te tytuły programowe u wydawców angielskich, przed którymi się tak strasznie bronił. Już jest jakaś wersja, gdzie ten walc jest dokomponowywany, że się dodaje jakieś segmenty, bo być może faktycznie jest to segment jakiejś większej kompozycji, tego nie wiemy w całości, mimo że się kończy na tonice. Natomiast no właśnie jest ten cały proces recepcji, który ruszył po prostu jak lawina. I to jest niesamowite, bo pomyślmy sobie, że właściwie miesiąc temu mieliśmy odkrycie nieznanej kompozycji Mozarta. Właściwie w podobnych okolicznościach.
Długiej kompozycji, bo trwającej prawie 15 minut i nie ma nawet właściwie 1/5 tego zainteresowania środowiskowego, czy nawet 1/5 tego zainteresowania w ogóle wśród ludzi, jak tą 80-sekundową kompozycją Chopina. I to świadczy o tym, jak bardzo w sumie Chopin jest dalej dla ludzi ważnym autorem, ale też jak bardzo osobiście odbierają jego muzykę. To jest naprawdę swego rodzaju fenomen, który chyba nie ma porównania wśród innych kompozytorów muzyki klasycznej.
Czyli Chopin bardziej znany i bardziej nas, można mówiąc kolokwialnie, grzeje niż Mozart odnaleziony w bibliotece w Lipsku.
W pewnym sensie tak. I to jest bardzo ciekawe, bo moglibyśmy powiedzieć, że przecież kompozycja Mozarta i posiada znacznie szerszy zakres, bo de facto posiada parę części, około 15 minut trwania, została też od razu nagrana, prezentuje bardzo typowe cechy dla stylu Mozarta. I no właśnie, a tutaj nagle właściwie te parotaktowy czy parosekundowy walc tak bardzo medialnie ją przyćmił, że nie ma w ogóle porównania dotyczącego tego. Ale to, co jeszcze jest bardzo może w tym wszystkim ważne, że faktycznie nie mieliśmy tego typu odkrycia w muzyce polskiej tej rangi od wielu, wielu, wielu lat. I na pewno to, co jest w tym wszystkim bardzo pozytywne, że znowu ów Chopin gdzieś kierunkuje myśli szerokich rzesz ludzi zainteresowanych muzyką w kierunku Polski. I jeśli chodzi o polską kulturę, to uważam, że to odkrycie dokonane w Stanach Zjednoczonych jest naprawdę bardzo ważne też dla tych czynników, o których mówiłem wcześniej.
No i to odkrycie akurat przed konkursem chopinowskim, który w przyszłym roku. Czy ktoś spokusi się o wykonanie tego utworu, czy włączą go do pierwszego etapu na przykład?
To jest bardzo trudne pytanie, bo tutaj jest kwestia pewnych reguł, które są narzucane przez regulamin konkursu, które dotyczą kompozycji repertuaru, więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, że chyba ta kompozycja musiałaby być oficjalnie wydana do tego czasu, wydaje mi się, a na razie nie jest. No więc tu nie wydaje mi się, żeby ona była włączona, chociaż zważywszy na to, jak rośnie jej popularność, to nie możemy wykluczyć, że ktoś będzie chciał faktycznie zagrać tę kompozycję również na konkursie chopinowskim, niezależnie od wytycznych regulaminowych.
Pokusa jest rzeczywiście duża, ale cała ta sytuacja pokazuje, że to nie jest tylko takie czcze gadanie, że jest trochę tych kompozycji, o których nie wiemy i nie wiadomo, co jeszcze będzie odnalezione i mówię tutaj o wielu kompozytorach.
Tak, to prawda. Zresztą mamy parę kompozycji, na które nie chcę powiedzieć czekamy, ale co do których możemy mieć wysokie prawdopodobieństwo, że są zaginione, ale jednak gdzieś istnieją. I to również dotyczy kompozycji samego Chopina. I <laughs> właśnie można powiedzieć, że jest to pewien paradoks, że tych kompozycji jeszcze nie udało się nam odnaleźć, a tutaj nagle wypływa jakiś utwór, o którego istnieniu nie mieliśmy wcześniej pojęcia. Natomiast to jest bardzo ciekawe, że w przypadku właśnie autorów takich jak Mozart czy Chopin, czyli autorów, gdzie właściwie nie liczyliśmy na jakieś szersze odkrycia, właśnie te odkrycia nastąpiły. Więc to daje tym bardziej szansę i prawdopodobieństwo, że w innych przypadkach możemy jeszcze liczyć na jakieś zaskoczenia. Jest to, można powiedzieć, że piękna w ogóle część tego, czym się zajmuję, czyli wykonawstwa muzycznego, że nagle może pojawić się skąd jakiś nowy utwór, który, nie chcę powiedzieć, że redefiniuje postać kompozytora, bo to jest za dużo, ale dodaje pewne nowe czynniki, o których istnieniu wcześniej nie mieliśmy pojęcia. I może one nie są znaczące, bo nie możemy przecież powiedzieć, że ten walc Chopina redefiniuje jego <laughs> twórczość, czy zmienia nasz pogląd na Chopina, bo tak nie jest. Nawet właśnie zakładając, że jest to kompozycja w 100% pochodząca od Chopina, jest to kompozycja oryginalna, ona w każdym przypadku wpisuje się w jakiś nasz obraz tego twórcy. Ale jednak zwróćmy uwagę na to, że te głosy pewnego sceptycyzmu właśnie dotyczą tego, że ta kompozycja nas jakoś zaskoczyła. Tak? To znaczy, że ona nie była taką kompozycją, którą stylistycznie moglibyśmy od razu przypisać do Chopina, czyli po pierwszym przesłuchaniu powiedzieć, nie, no to jest na pewno Chopin. Tylko właśnie ten utworek nas czymś zaskoczył i być może to właśnie jest w jakimś sensie potwierdzeniem tego, że on jest dziełem pochodzącym od Chopina, bo zwróćmy uwagę na to, że jakbyśmy teraz bez żadnego kontekstu, bez wcześniejszej znajomości tych kompozycji, posłuchali nagle finału sonaty b-moll op. 35, albo posłuchali scherza cis-moll, to moglibyśmy również mieć pewne wątpliwości, że jak to jest Chopin, przecież to jest prawie atonalne, przecież to jest zupełnie nietypowe dla Chopina fakturze, albo scherzo cis-moll, mamy nagle fakturę oktawową i fakturę chorałową, przecież to nie jest podobne, prawda, do tego, co utożsamiamy z Chopinem. I to jest chyba największą siłą każdego geniuszu w sztuce, że ma tendencję do transgresji, ma tendencję do przekraczania tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. I to jest rzecz naprawdę z jednej strony piękna, a z drugiej strony dosyć trudna, bo w przypadku utworów, które odnajdujemy, musimy naprawdę zachować dość dużą dozę ostrożności i pewnej wnikliwości, żeby definitywnie stwierdzić, tak, to jest utwór danego autora.
Jednym słowem jest to bardzo pozytywne zjawisko, że ta historia, te karty historii muzyki nie są zapisane jeszcze do końca, ale też niesamowita jest cała ta otoczka, że Biblioteka Morgana bardzo długo przygotowywała się do tego, żeby ogłosić to odkrycie, prawda? To skoro i tutaj było i nagranie Lang Langa, i ekspertyzy różne, więc wielkie przedsięwzięcie, żeby pokazać światu i mieć jednak pewność, że to jest Chopin.
Tak, tutaj zachowano bardzo dużą dozę ostrożności. Zresztą to trzeba powiedzieć, że pan dyrektor biblioteki, którego mam przyjemność znać osobiście, jest również bardzo wrażliwy na punkcie muzyki polskiej. I to jest też na pewno czynnik, który nie jest bez znaczenia w tym kontekście. Jest w ogóle niezwykle życzliwą i zainteresowaną muzyką osobą, więc to na pewno też ma duże znaczenie. Biblioteka musiała zachować tego rodzaju dozę ostrożności, żeby, wydaje mi się, nie jednak spowodować takiego efektu przedwczesnego ujawnienia czegoś, co jest niesprawdzone, bo zakładano tego typu zainteresowanie. Może nie aż takie, bo wydaje mi się, że nawet odkrywcy tego autografu nie zakładali aż tak masowego zainteresowania tym zjawiskiem, mimo tego, że to jest Chopin, mimo tego, że to jest nieznany utwór. Sądzę, że to przekroczyło zdecydowanie ich przypuszczenia w tej kwestii. Natomiast faktem jest to, że informacje o istnieniu tego autografu były wcześniej, tylko one były niedostępne szerszej opinii publicznej. Też z tego powodu, że wiadomo było, że trwają jakieś badania nad tą kartką papieru, żeby ostatecznie to potwierdzić. I właściwie od paru miesięcy, jeśli się nie mylę, już krążyły informacje o tym. Natomiast te informacje były faktycznie dość delikatne i nie były to na pewno informacje potwierdzone, to znaczy one tak krążyły w sferze pewnego rodzaju przypuszczeń. Więc dopiero artykuł New York Timesa faktycznie spowodował, że ta informacja nagle przeszła do mainstreamu i dostała się do szerokiej opinii publicznej. Zresztą zastanawiam się, na ile, bo oczywiście ten artykuł był na pewno konsultowany z biblioteką, zastanawiam się, na ile ten artykuł właśnie zakładał nawet twórca artykułu, że on spowoduje tego rodzaju eksplozję medialną.
Bardzo się wszyscy cieszymy z tego utworu, którego właśnie posłuchamy na sam koniec. A ja bardzo dziękuję za rozmowę. Profesor Marek Szlezer, szef Katedry Fortepianu Akademii Muzycznej w Krakowie.
Bardzo dziękuję.
A do usłyszenia mówi Mateusz Borkowski.